Cześć, dzień dobry. Witajcie z porannego spaceru po lesie z pieskami. Jestem Maciek i tak będzie inaczej. A to są Amar i Tolek. Eee, niecałe dwa tygodnie temu wróciłem do Polski z pieszej pielgrzymki w Hiszpanii, z Malagi do Santiago de Compostela, tysiąc dwieście trzydzieści pięć kilometrów pieszo. I bardzo się cieszę, że od powrotu codziennie udaje mi się znaleźć czas, siły, chęci, żeby właśnie wyjść do lasu na taki dłuższy spacer godzinny, czasami troszeczkę dłuższy z psami, bądź samemu. I mam nadzieję, że to się utrzyma dalej, bo chciałbym wrócić do takiego aktywnego trybu życia i do codziennego kontaktu po prostu z naturą. A dzisiaj chciałbym Wam troszeczkę opowiedzieć, podzielić się swoimi planami na podróże małe i duże w najbliższym czasie i w nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Na pewno w listopadzie i w kolejnych miesiącach chciałbym organizować sobie co najmniej takie dwie jednodniowe wyprawy w każdym miesiącu, gdzieś tutaj na Mazowszu, może w Górach Świętokrzyskich, gdzieś w Polsce, gdzie, gdzie właśnie będę w stanie dojechać i wrócić w jeden dzień, może na weekend, bo chciałbym też zadbać o swoją kondycję, utrzymać to, co udało mi się wypracować podczas pielgrzymki w Hiszpanii, więc takie trochę dłuższe aktywności z plecakiem, jakieś takie trekkingi, hajki będę sobie organizował, będę też tutaj Wam relacjonował, gdzie jestem, co robię i, i pokazywał piękno Polski, bo Polska jest piękna. Natomiast jeżeli chodzi o takie dłuższe wyprawy w przyszłym roku, to na pewno chciałbym odbyć co najmniej jedną taką wyprawę i bardzo się teraz skłaniam do wyjazdu do Szwecji w lipcu przyszłego roku, żeby przejść trasę Świętego Olafa, Sankt Olavsleden, która prowadzi od wybrzeży Bałtyku w miejscowości Salanger na północ od Sztokholmu, aż do wybrzeży Atlantyku w Trondheim w Norwegii. Teraz zapoznaję się z tą trasą, będę też przygotowywał się jakoś fizycznie, sprzętowo do niej, także tutaj możecie też liczyć na jakieś relacje, informacje o tej trasie, które będę też zdobywał na bieżąco i chciałbym się też z nimi, z Wami dzielić. Jeżeli chodzi o jakieś takie niespodziewane, jeszcze nieplanowane wyjazdy, to też na pewno będę dawał znać, jak coś przyjdzie mi do głowy, jak pojawi się jakaś możliwość. A tymczasem życzę Wam dobrego dnia, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Hejka!